Dzień dobry, dzisiaj na szybko jabłecznik z, z Lidlomixa, z tak zwanego Monsieur Cuisine. Możemy go kupić w Lidlu. Ja dzisiaj <laughs> dopiero go zakupiłam i chciałam spróbować jakiś przepis. Jest ich tak dużo, że nie wiedziałam, który wybrać, dlatego postawiłam na jabłecznik. Także zaczynamy. Piekarnik rozgrzać do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na górne i dolne grzanie. Już to zrobiłam, więc idziemy w następny punkt. Tortownicę natłuścić, opruszyć bułeczką. Ja tego nie zrobiłam, użyłam papieru do pieczenia. Po prostu się do niego przyzwyczaiłam i dlatego z niego korzystam. Do pojemnika miksującego włożyć sto czterdzieści gram mąki. Sprawdzimy za chwilę, jak on działa, bo mówię, jak mówię, to jest mój pierwszy przepis wykonany tutaj, więc zobaczymy, jak on odlicza. sto czterdzieści gram. O, słyszeliście? Wydał sygnał dźwiękowy, że już jest odpowiednia ilość gramów. Nawet troszeczkę przesypałam, czyli będę musiała wyciągnąć łyżką jakieś dziesięć gram. Jest sto czterdzieści. I znów sto czterdzieści pięć i widzicie, jak on się bawi tą wagą? Przeskakuje mi. No cóż. Dodać dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. Raz, dwa. Dodać dwieście dwadzieścia gram cukru. Ja tutaj w zastępstwie za cukier użyję erytrytolu. Erytrytolu, tak, dobrze <laughs> przeczytałam, bo przez chwilę się zastanowiłam, czy dobrze to powiedziałam.
Wiecie, coś tutaj chyba jest z tą wagą. Tak przeskakuje. Tara. dwieście czterdzieści. Ja dodam sobie około sto trzydzieści, dobra, może niech będzie sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt gram. Nie lubię przesłodzonych ciast, także nie będę przesadzała z ilością słodkości. O, chyba coś tu zrobiłam źle, przepraszam. Dobra, <laughs> zapomniałam o jajkach. Jajeczka zazwyczaj zawsze wbijam najpierw do miseczki, sprawdzić, czy na pewno jest wszystko z nim ok. Zdarzało mi się już, że trafiłam na nieświeże i niestety musiałam wyrzucić resztę składników. A tego nie lubię robić. To jest takie troszeczkę marnowanie jedzenia. Tu na szczęście z moimi jajkami jest wszystko ok dzisiaj. I pół łyżeczki cynamonu. Nawet dam troszeczkę więcej. Lubię cynamon. Sprawdzimy od początku, czy mam wszystko. Tak, mąkę mamy. Proszek do pieczenia, cztery jajka, pół łyżeczki cynamonu. Ok, cukier mamy. I teraz zaczynamy, tak? Przykrywamy pokrywą.
Start. Tutaj chyba mryga, więc następne. Ciasto przełożyć do przygotowanej tortownicy. Zaraz zobaczymy, jak wygląda to ciasto. Czy ono jest naprawdę już przygotowane, czy jeszcze... O, widzicie? Bardzo fajna konsystencja. Chociaż ja lubię dobrze zblendowane, więc spróbuję jeszcze nałożyć. I koniec. Także odsunę Thermomixa. Jest napisane ciasto przełożyć do przygotowanej tortownicy, czyli tutaj mam przygotowaną blachę z papierem do pieczenia. Tak wygląda konsystencja ciasta. No zobaczymy, sama jestem ciekawa, jak to wszystko tutaj. Nie, nie widać żadnych grudek, więc Myślę, że powinno być jak najbardziej ok. Ciasto niestety nie rozmieszało się tak, jak powinno. Zostały, została mąka na, na dnie. No nie jest to pocieszające, jak na pierwsze użytkowanie. Nie jest rokujące. Nie było żadnej instrukcji o tym, żeby zamieszać jeszcze. A widziałam, że w innych przepisach tak było, więc zdecydowanie nie jest dopracowany. No cóż. Tak wygląda miska. E, ciężko wyczyścić ją tak teraz z widełek. Ja nie będę ich odkręcała z tego względu, że będę chciała umyć na szybko. Tutaj sobie teraz jeszcze trochę zmieszam tą mąkę, żeby wiadomo, żeby nie było jej czuć, jak będzie już wypieczone ciasto. Ciasto przełożyć do tortownicy. Ok, to mamy zrobione. Teraz mamy następną instrukcję. Trzy jabłka. Odważyć, obrać, usunąć gniazda nasienne, pokroić. Mam już jabłuszka. Miałam, mam bardzo kruchy rodzaj jabłuszek i niektóre mi się troszeczkę połamały. No ale to przecież nie szkodzi. Na wierzchu ciasta równomiernie ułożyć cząstki jabłek. Piec w rozgrzanym piekarniku czterdzieści minut. Wrzucam połamany Jeszcze trochę zrobię miejsca. O! I wkładamy do piekarnika. Patyczkiem sprawdzić, czy ciasto jest dobrze upieczone. W razie potrzeby wydłużyć czas pieczenia. Ok, robimy. I mamy gotowe ciasto. Tak wygląda ciasto po upieczeniu. Ja przytrzymałam je pięćdziesiąt minut. Lubię jednak, jak jest coś bardziej dopieczone niż jakby miało być surowe. <laughs> Także biorę się za próbowanie.